Dzień dobry. Chciałabym powiedzieć kilka słów o objawach schizofrenii. Ciężko będzie o tym mówić, przynajmniej o szczegółach, ponieważ starałam się przez lata wymazać objawy z pamięci. I tym razem bez obrazu, bo stwierdziłam, że ciężko mi się głosi długie monologi. Może nie mam daru, ale tak naprawdę to nie wiem. Lubię za to dialogi. O, może kiedyś jakiś wywiad? I wolałam tym razem sobie napisać, co mam do powiedzenia, posegregować chronologicznie wydarzenia w głowie, a dużo tego jest. To zaczynam. Choroba zaczęła się u mnie w dwa tysiące dziewiątym roku. Być może po dużym stresie, którego wcześniej doświadczyłam, a którego wydawało mi się, że nie przeżyłam. Mówię być może, bo tego nikt nie wie. Chciałabym wiedzieć dlaczego, dlaczego, bo jestem taką analityczką. No ale niestety. Miałam wówczas trzydzieści jeden lat i byłam samotną osobą, tak zwaną singielką. Miałam dużo czasu wolnego dla siebie, dla przemyśleń, bo wcześniej się rozstałam. I wydawało mi się, że jest wszystko dobrze, ale nie było. Do tych obserwacji doszłam po latach, jak zaakceptowałam chorobę. W grudniu rozstałam się, a mniej więcej już w marcu zaczęły się urojenia. Różne wizje, denerwowały mnie liczby, wręcz prześladowały. Nie będę podawać przykładów, ponieważ i tak każdy ma inne. Ale wówczas, na tamtą chwilę, wydawało mi się, że tak naprawdę wszystko jest w porządku, że to ja zdrowa żyję w chorym świecie, a nie, że ja jestem chora i żyję w tak zwanym zdrowym świecie. No można tu sobie polemizować o zdrowym świecie, ale wiecie, o co chodzi. Byłam wtedy już chora, po prostu. To trwało do lata, kiedy to rodzice zaczęli się orientować, że coś się dzieje. Leków, z tego co pamiętam, nie chciałam brać. Trafiłam pod koniec lata do szpitala psychiatrycznego. Musiałam sięgnąć do wypisu ze szpitala, aby dokładnie Wam przytoczyć objawy. Myślałam, że będzie ciężko ze względu na bolesne wspomnienia, ale już nie. Traktuję to jako pomoc dla osób, u których może zaczynać się choroba. Wiem, że to może pomóc. Napisano w wypisie, że byłam nieufna, podejrzliwa, bałam się wcześniej wychodzić z domu. Wypowiadałam powoli treści urojeniowe, owładnięta doznaniami psychotycznymi.
I mimo, że byłam w szpitalu, wyszłam podleczona, to i tak sobie myślałam, że chora nie byłam, nie jestem. Stwierdzono u mnie schizofrenię paranoidalną, ale świadoma choroby nie byłam cały czas. Przez rok brałam dużą dawkę leków i byłam jakby wyjęta z życia. Doskonale znam ten stan. Wiem, że nic się nie chce, kompletnie. Wiem, jak nie chce się wstać z łóżka. Wiem, jak ciężko nawet się umyć. A co tu mówić o wyjściu na spacer gdziekolwiek. Ciężko mnie było zachęcić do czegoś, zawsze znalazłam wymówkę. Dużo czasu spędzałam u rodziców. Źle się czułam w pustym domu u siebie. Tym bardziej, że nic mnie wtedy nie interesowało oprócz oglądania telewizji. Kiedy zaczęłam brać mniejszą dawkę, przepisaną przez lekarza, zaczęłam wracać do życia. Niech to nie ma wydźwięku negatywnego. Absolutnie. Tak działają niestety czasem leki. I takie dawki leków, te większe, też są widocznie potrzebne, żeby wyciszyć organizm. A potem zaczęło się branie leków w kratkę. Różne przewroty w życiu zawodowym, by znowu po ciężkim stresie w dwa tysiące dwunastym roku znaleźć się w szpitalu. Tu objawy były następujące. Omamy słuchowe i wzrokowe. To pamiętam akurat. Głosy w głowie. Czasami się pisze, że są na tle religijnym. I takie też miałam. Chorzy na schizofrenię wiedzą, co to znaczy głosy. A tak zwani zdrowy, a tak zwani zdrowi to tak, jakby ktoś mówił w twojej głowie, najprościej rzecz ujmując. I potem znowu brałam różne leki, a raczej nie brałam, i w dwa tysiące trzynastym roku powtórnie szpital. I omamy, podobnie słuchowe, czyli głosy i wzrokowe. Jak widzicie, powtarza się u mnie stres przed wystąpieniem ataków schizofrenii, no i niebranie leków. Te dwie przyczyny wspólnie powodują niestety atak choroby. Taki mój wniosek. Brać leki regularnie, być pod kontrolą lekarza. Dopiero od miesiąca biorę je regularnie, bo wcześniej zauważyłam u siebie tak zwane nerwy. Więc zareagowałam w porę. I tak naprawdę jestem świadoma choroby i zrozumiałam pewne rzeczy, że muszę leki zażywać do końca życia. Jakoś się wtedy popłakałam. Sama nie wiem dlaczego.
Być może otworzyłam przed sobą nowe drzwi. Byłoby mi przykro mówić Wam, że trzeba brać leki, podczas gdy sama bym ich nie brała. To dla mnie obłuda, a ja szczera dziewczyna jestem. Byłoby mi przykro prowadzić tę inicjatywę, brać nieregularnie leki i skazywać siebie na ryzyko wystąpienia ataku choroby. Podczas gdy tyle ciekawych rzeczy się dzieje, tyle się może wydarzyć, a ja chcę być świadoma, świadomie myśleć i czuć. Do końca życia więc pastylka szczęścia. Tak ją sobie nazywam, tak sobie trzeba myśleć.